Tak jest i witam wszystkich serdecznie w grze cudownej Margonem. Tak, Margonem cudowne. W końcu na moim kanale wszyscy tak tego oczekiwali, a tak naprawdę nikt. Ale nie wiem, jak to się sprawdzi. Póki co chwytaj dzień. No i mamy Makinę? Nie, nie wiem, kto to jest nawet. No Makina. Tak. Moją przewodniczką będzie... Byłem chory. No, chodzenie tam. Jak się chodzi strzałkami, strzałkami. Mamy tutaj kufr, ja go otworzę. W skrzyni znajdują się jakieś przedmioty. Oczywiście wyjmę je. Tak, wypadło mi tu, oj, zbroja, pięknie. O, już, ile HP. Pięknie, pięknie. Porozmawiamy sobie z nim. Właśnie rozmawiam sobie z mieszkańcem krainy Margonem. Tak, tak. Jak zdobyć złoto? I tak, tak. Możesz sprzedać skóry. No i proste, kurczę. Super, tak, już wszystko wiem, dziękuję. No i dobrze, idziemy, stajemy przy drzwi. Tak, tu się tak przechodzi przez mapy. Świetne, świetne. Dobra robota, tak od razu widać, że się do tego nadaje. No i teraz tak, musimy, dobrze, podchodzimy i klikamy lewym. No tu mamy nawet mapę, oj. Tak, piękna mapa, tutaj wszystko jest, tak, tu jest główne miasto, w którym wszyscy awkują, tak, Marek Krab, na pewno tam znajdziemy go. No, to co, od czego chcesz? Co to jest wikt? Nie wiem, co to jest wikt, nawet nie czytam. No i mam zając, patrz, jak go dojadę. Tak, dojechałem go. Prawie zdobyłeś pierwszy przedmiot. Mogę go zeżreć albo sprzedać. Co sądzicie? No oczywiście, kurczę, nic mi nie bije, no co to jest, nie? Będziemy tyrać te króliki, tak będę je tyrał ostro. Proszę bardzo, tu kolejne mięso normalnie. Takie łódka, takie, o, biję poziom. Później będziesz mógł to zrobić silniejszy, jest super. I po to właśnie zbijam to wszystko, żeby zrobić ekwipunek. Prawdziwy wojownik się nie lęka niczego, tak. Już na pewno jakichś drobnych królisiów. Wbijamy trzeci poziom, tak, tak szybko. Mam dużo mięsa, teraz mogę je sprzedać, kupić super mocny ekwipunek. Tak, tu jest kupiec pewnie, to jest kupiec, ja widzę, że on tam ma towar. On wygląda bogaty. No i co mamy?
No i dobra, to nie jest kupiec. Wiedziałem od razu, tak sobie sugerowałem tylko. No i mamy świerszcze, dwa w grupach. Czy dam mu radę? Nie wiem, nie wiem. A zaraz spróbujemy się żuka. O, żuk, chodź tu, żuk. Ło, krytyczne HP, patrzcie, prawie umarłem. No ale prawdziwy wojownik się nie boi. Ja wszystkiemu dam radę, tak, się zgadza. Trzy bardzo. Prawdziwy wojownik nie lęka się nawet żaby z drugim poziomem. Wszystko zbieramy, wszystko sprzedam, zaraz tutaj wszystko wyhandluję. Biję kolejny poziom. To jest autoleczenie, jak się leveluje, więc to jest git. A zobaczmy mapę, bo ja to potrzebuję zobaczyć. Jestem tu, więc pewnie tu gdzieś są handlarze z tamtej strony. Powinienem zainstalować jakieś dodatki, bo tutaj są dodatki do gry. O, proszę bardzo, handlarz, tak, proszę bardzo, pokaż, co tam masz. Tak, zakupy, no, tu mam złoto, tak, super, kupić mogę sobie coś tam. Oczywiście, jak się sprzedaje, da się, o, tu się klika, tak, klikamy na wszystko. Proszę bardzo, ale klikaj, no klikaj, panie, szybciej. Ile mi do złota? 211, tak. Wszystko, o 400. Normalnie czuję tą potęgę, rozumiecie? To czuję potęgę, a tak naprawdę to... Wziąłbym tarczę jakąś fajną, kupił sobie tutaj na poziom jakiś jest 185, kosztuje tarcza na piąty poziom. Daje dużo pancerza, super, super. Ale to jest jeszcze lepsza. Dobra, ale trzeba kupić jakąś w końcu, nie? Wszystko na piąty poziom i tutaj ładnie jednoręczny 31, 38, no to ojej. Proszę bardzo, stać mnie. Stać mnie akurat. Jeszcze może jakiś pancerz zdobędę albo cokolwiek, nie wiem, 100 coś. Nie stać mnie, nie stać, nie stać, nie stać. No trudno się mówi. Ale kupiłem to na piąty poziom i teraz idę dobić ten piąty poziom, szerszym piąty level. Nie dam mu rady. Także wyruszamy sobie na młode żuki. Nie wiem, czy to jest... Czy powinienem ryzykować tak bardzo, no ale ktoś musi, nie? Trzeba pokazać, że się ma cojones. Cojones. Powiedziałem, tak, powiedziałem cojones. Nie da się tutaj szybciej atakować, jakaś tam komenda by była, coś tam szybciej się robiłoby. Proszę bardzo, tutaj, o, kolejny, o, ktoś ma tam zadanie w ogóle. Oj, przypadkiem misklik, nieważne. To jest demonstracja, jak się umiera, tak, pamiętaj, aby się leczyć, no super, fajnie. 7 sekund, czekam na wskrzeszenie. Daję radę. No i co już zdobyłem tutaj ładnie ekwipunek. Dobra, co chcesz, gościu?
Możesz mnie uleczyć, dziękuję. A co tam chcesz? Świerszcz, tak, mam zabić świerszcze, dziękuję bardzo za misję. Tak, prawdziwy wojownik nie lęka się niczego. Świerszcz 12. Styraj świerszcze. Ach, nic trudnego, gdzie są świerszcze? Proszę mi tu świerszcze dać. Czytamy quest, tak. Uporczywe świerszcze, tyle nam powiedział o nich. Są tu dwa trzeciolevelowe, trochę czuję się nie na siłach, bo wiem, że dałbym radę, no ale... O, przerwa techniczna, tak, no niestety trzeba zaczekać. Więc na tym zakończę odcinek, no przykro mi, chciałbym dłużej nagrywać, ale nie mogę. Pozdrawiam.